Stephane Antiga. Stefan, za chwilę początek Mistrzostw Europy. Co będzie najtrudniejsze w tych mistrzostwach twoim zdaniem? Jaki element, czy jaki mecz?
No, myślę, że koncentracja jest najważniejsza, bo mamy utrzymać poziom, gdzie, gdzie mieliśmy podczas Pucharze, Pucharze Świata. E, I mamy, mamy uważać, bo Słowenia i Belgia mogą grać dobrze. Czyli oczywiście nie, nie są najlepsze drużyny, nie, nie, nic nie wygrali, ale mają dobrych zawodników i mogą grać dobrze, czyli mamy, mamy uważać.
Słowenia jest najtrudniejszym przeciwnikiem z tej grupy twoim zdaniem?
Myślę, że tak, teoretycznie tak, ale Belgia, no, co, co, co oglądałem ostatnio, może grać bardzo dobrze też.
W jakiej formie fizycznej jest zespół? Bo wiadomo, ciężki turniej w Japonii, teraz trzeba praktycznie od razu grać. Czy można utrzymać formę fizyczną?
Myślę, że tak. Nie trenowaliśmy ciężko, to, to jest to jasne, bo nie było możliwe, to nie miało sensu. Ale, ale myślę, że wszyscy wrócili do, do formy. E, zawodnicy, którzy grali mniej, pracowali trochę więcej i myślę, że wszyscy są, są gotowi.
Mieliś, macie dość łatwą grupę, teoretycznie przynajmniej, prawda? Najtrudniejsi rywale gdzieś tam bliżej półfinału. Ale mówi się, że ćwierćfinał bywa najtrudniejszym meczem w takich turniejach jak Mistrzostwa Europy. Rzeczywiście tak może być tutaj?
Tak, tak, bo potem gramy teoretycznie albo Niemcy, albo Bułgaria. I Bułgaria tutaj, jak, jak gospoda, tak, to są, są niebezpieczni na pewno. Czyli tak, to, to na pewno będzie trudne.
Tutaj mówi się, że tych kandydatów do medalu jest bardzo dużo, bo to jest bardzo wyrównany turniej i bardzo dużo wyrównanych drużyn. Sześciu, siedmiu, prawda?
Myślę, że tak, siedmiu są kandydatów do, do, do medalu. Czyli ten, ta mistrzostwa jest, jest otwarta i wyrównywana. I mamy, mamy grać dobrze. Mamy grać jak, jak graliśmy kilka tygodni temu i, i będzie dobrze.
Albo tak dobrze, albo jeszcze lepiej. Pewnie chciałbyś, ty jesteś perfekcjonistą, chciałbyś, żeby to było idealnie.
To oczywiście, no. Trzeba, trzeba, trzeba trafić wysoko.